Ludwiczek wyszedł z puszki z tyłu, wypuszczony, tnie na kolanie.
Tak, na kolanie.
Uważaj, bo sobie nogę przetniesz. BHP.
Tak, już było cięte.
BHP tego nie poleca.
Było cięte od jaja do kostki.
No to nie tą nogę chyba, nie tą nogę, nie tą nogę, akurat tą.
No to nogę miałem cięte.
Aha.
No bo musieli całą otworzyć te.
Od lewego jaja po prawą kostkę.
Tak.
No to życie ci pokaże teraz, czy dobrze zacząłeś cięcie kolejne. Co się tak łapiesz za plecy? Muchy cię gryzą?
Nie, swędza.
Jak to się mówi? Przy pracy to i warto się pośmiać, nie?
Tak.
Miłego dnia życzy Ludwiczek.
Tak, miłego dnia.
Wydanie numer 2. Ludwiczek rozpoznany w tłumie.